Hej kochani, w nowym filmie. Dzisiaj jest lany poniedziałek. Ja już przyjechałam z Wrocławia. No i stwierdziłam, że będę nagrywała dzisiaj dla was vloga, bo chciałam wam trochę poopowiadać. Ten szum w tle, co może być, to się gotuje woda. Bo Radziu zaraz przyjeżdża, bo jest w sumie już za dwadzieścia druga. Radziu wraca właśnie z tej swojej wsi, bo byliśmy, wiecie, osobno na, na, na tej Wielkanocy. Ja byłam we Wrocławiu, Radek był tam właśnie na no, tych swoich, w swoich rodzinnych stronach. No i kochani, w ogóle dziękuję wam, że odebraliście tak pozytywnie ten filmik z, <laughs> z moją siostrą i z jej synkiem. Po prostu powiem wam, że no naprawdę no tak cudownych świąt dawno nie miałam. Po prostu sama ta podróż w jedną stronę, w drugą stronę była oczywiście ze stresem i tak dalej, ale no wytrzymałam i naprawdę ten, sam, sam ten, ten dzień, ta niedziela, mimo tego, że no bo ja pojechałam tam w sobotę i wiecie, i spotkałam się z moimi rodzicami i ze, z, moim, z moimi znajomymi e, i właśnie Wielkanoc spędziłam właśnie u siostry e, i, i powiem wam, że naprawdę tak przyjemnych, ciepłych i miłych świąt już dawno nie miałam. I wiecie, jeśli chodzi właśnie o kwestię jedzenia, co ja w ogóle jadłam na, ty, na, tej, na tym śniadaniu, no to tam na tym filmiku trochę jest pokazane, chociaż tam już było trochę wyjedzone. Ale tak, miałam rybę po grecku. Właśnie moja siora mi zrobiła yy, taką, wiecie, bez panierki, także, także to jadłam. Wędlinę, warzywa, yy, makowiec spróbowałam, powiem wam, ale zaskoczenie. Spróbowałam tego makowca, bo moja siostra kupiła ten sam makowiec, co wam pokazywałam w poprzednim którymś filmie, ten z Lidla. I powiem wam, że on jest dobry. Jakoś tak nie zaszkodził mi ani nic, tylko ma tak intensywny aromat rumowy, yy, wiecie, no w smaku, że aż duszności dostałam. No tak intensywny, że aż mi zszokowało. I my teraz cały mamy w lodówce i ja nie wiem, po prostu będziemy musieli jakoś go zmęczyć. Czekajcie, muszę na chwilę przerwać. Także jestem, kochani, musiałam tutaj ogarnąć garnek. Czekajcie, otworzę okno. Ech, powiem wam tak, i właśnie wracając do tego makowca, że strasznie mnie to zaskoczyło i, i nie wiem teraz właśnie, no będzie trzeba jakoś zjeść, ale już więcej nie kupię. Najwyżej, wiecie, jak się przeprowadzimy, będziemy mieli piekarnik, to sama będę piekła, bo, bo, bo bez sensu. Powiem wam, byłam na dworze, nie wiem, czy jestem ostra.
Byłam na dworze i kochani moi, tak wieje. Jest słonecznie, ale no po prostu no tak wieje, że ja się tego nie spodziewałam. Że po prostu tak się pogoda znowu zmieni, ale fajnie, że na Wielkanoc była ładna pogoda. No ale powiem wam, że, że jestem zadowolona, szczęśliwa. No i co? Radziu dzisiaj wraca i stwierdziliśmy, że po prostu ten lany poniedziałek spędzimy razem. Ja już się ubrałam w sukienkę, nie wiem, czy będzie widać, jak ona wygląda. Postaram się wam pokazać. Czekajcie. To jest taka sukienka, którą kupiłam na nad morzem. Właśnie, o, tak wygląda. Taka, wiecie, bardziej sexy chyba. Którą kupiłam właśnie nad morzem, yy, będąc we Władysławowie, chyba za osiemdziesiąt złotych i ona ma takie tutaj, nie wiem, ćwieki? Nie wiem, jak to nazwać. Takie ćwieki. No, także tak się ubrałam dzisiaj, bo chcę wyglądać, wiecie, tak fajnie, zadziornie. Dzisiaj mam taki humor, to tak <laughs> po prostu się ubrałam. No i powiem wam, że jutro idę do tej pracy, bo jestem umówiona na dwunastą. Właśnie na taki ala dzień próbny. Nie wiem, ile to będzie trwało, bo tam ten punkt jest czynny do dwudziestej, więc równie dobrze mogę być osiem godzin. Także wezmę sobie jakieś jedzenie i co wam muszę powiedzieć jedną rzecz. Co mnie zaskoczyło, że cały czas praktycznie byłam głodna. Jak byłam na, przez te dwa dni tam, tam we Wrocławiu, cały czas chciało mi się jeść. To mnie zaskoczyło, że jakoś jadłam te rzeczy, jadłam i cały czas byłam głodna. Ciekawe. W każdym razie dała mi siostra trochę sernika, bo sobie obiecałam, dobra. Nie mogę jeść mleka, ale mówię, sernika muszę kawałek zjeść. I zjadłam. No gdzieś powiedzmy taki kawałek. I powiem wam, y, urósł mi brzuch, a tak to było okej. Także może to jest kwestia tego, że wiecie, no ja pff, mleka to nie jem od listopada, tak myślę, a sernika to już nie jadłam chyba z rok. Także wiecie, on od listopada no, no to jest pół roku, sześć miesięcy jest. Więc no trochę może mój brzuch odpoczął właśnie i mogłam sobie pozwolić na takie, wiecie, mały grzech. <laughs> Chociaż ostatnio sobie pozwalam bardzo. No, ale jeszcze a propos diety i w ogóle tego całego bajzlu <laughs> z jedzeniem. Yy, rozmawiałam z dietetyk, nie wiem, czy wam mówiłam to w którymś filmie, że ja muszę iść na tą fruktozę, że ona jednak przychylnie stanęła co do, wiecie, tego pomysłu, bo na, jej napisałam po prostu, porozmawiałam z nią i jej powiedziałam, że nic z tej diety mi się nie przyjmuje. No to powiedziała, o może faktycznie, może faktycznie tak jest, no to niech pani idzie.
I jeszcze oprócz tego muszę iść na badanie I G E całkowite, I G G całkowite, ja, jakoś tak. W każdym razie nie jestem pewna, ale chyba miałam robione to badanie. No ale te osoby, które się znają, to mogą się wypowiedzieć, czy to się powtarza, czy to się nie powtarza co jakiś czas te, te badanie. W każdym razie super, jestem zadowolona, teraz wróciłam i jestem z siebie dumna, bo powiem wam, że jak siedziałam, jak wracałam właśnie z Wrocławia i siedziałam sama na dworcu, to już powiedziałam, już myślałam, że po prostu nie dam rady, że wiecie, że wymięknę, bo już tak mi się, takie miałam zawroty głowy, miałam na świadomości po prostu to, że to wszystko jest z nerwów, ale mówię nie, odpadam, wysiadam, nie dam rady. Ale stwierdziłam, że, znaczy w momencie takiego mojego za- zawahania pociąg zajechał, bo przyjechał troszeczkę wcześniej, podstawiany był. I mówię, dobra, mogę spróbować, tym bardziej, że naprawdę yy, powiem wam szczerze, że bardzo mało osób jechało. I jak ja wysiadłam, no to ze mną wysiadło, wysiadło chyba siedem osób. Także naprawdę puste przedziały, także ten, tylko miałam po prostu, <laughs> muszę wam w ogóle coś opowiedzieć. Już jestem, kochani, muszę wam w ogóle coś opowiedzieć. E, a propos e, właśnie przygód w pociągu. I jeśli chodzi o, e, jak jechaliśmy do Wrocławia, to kobieta, która z nami siedziała w przedziale, to praktycznie przez te dwie godziny ponad lekko, które tam byliśmy, wydzwaniała do wszystkich chyba najdalszej jakiejś rodziny, do kuzynów, prakuzynów, nie wiem, prawujków, praciotków, pradziadków, wszystkich po prostu możliwych, jakie tylko istnieją chyba w jej rodzinie. I składała życzenia. Po prostu ja, znaczy to wiadomo, no fajnie, tylko <laughs> po prostu za każdym razem mówiła podobne słowa i, i to tak się powtarzało i cały czas, i gdyby nie fakt, że ja miałam słuchawki, to bym chyba tam nie wyrobiła. <laughs> Po prostu ze śmiechu. Także to była taka jedna sytuacja, a z kolei jak już wracałam sama, bo wcześniej właśnie z Radkiem jechałam w pociągu, ale jak już wracałam sama, to się cieszyłam, że mam pusty przedział, że wiecie, mogę odpocząć, że trochę już po prostu się zrelaksować, że no jakoś tak się skupić na tym, żeby nie myśleć o tych zawrotach. To dosiadł się facet i jeszcze w tym samym czasie, jak on się dosiadł, no to rozmawiałam chwilę z mamą i w momencie, kiedy ja odło- odłożyłam tą słuchawkę, to on po prostu, to się zaczęło, zaczęło się po prostu. <laughs> Ten facet do mnie mówi, no i ten facet pyta, czy jedzie pani do końca trasy? Ja mówię, no tak.
No, a ten koleś mówi, no, bo ja do Zabrza jadę. I ja tak od razu mi się wizja otworzyła, mówię, ja pierdolę. Trzy czwarte trasy muszę go znosić. I tak, jak zaczął gadać na początku we, we Wrocławiu, tak do samego tego Zabrza po prostu non-stop coś do mnie gadał. Ja tylko się modliłam, żeby w końcu ktoś do mnie zadzwonił, żebym mogła po prostu, wiecie, przestać go słuchać. Bo tylko my we dwoje byliśmy w tym yy, przedziale. Już myślałam, że się przesiądę. Ale wiecie, teraz są te miejscówki, no to różnie z tym bywa. E, w każdym razie opowiadał mi o historii, o wojnie, o jakiś, o wypadzie do Lwowa, o jakiś, o wschodzie, w ogóle. <laughs> No tak przynudzał, że jak ja już byłam po prostu yy, prawie pod koniec, kiedy wysiadałam, kiedy on już wysiadł, yy, to mnie tak głowa już bolała. Bo wiecie, byłam zmęczona po prostu tym stresem też i, i naprawdę <laughs> tym jego gadaniem ciągłym, non stop przez dwie godziny gadał non stop po prostu. <laughs> I miałam dość. Bo jeszcze, żeby mówić ciekawie, ciekawe rzeczy, ale gadał cały czas o jakichś wojnach, po prostu no masakra, mówię wam. No ale wiecie, dzięki temu to w sumie trochę szybciej mi czas zleciał, więc jakiś plus w tym jest. W każdym razie powiem wam, że jestem troszeczkę zażenowana jedną kwestią, dlatego że specjalnie wybrałam sobie taki pociąg, żeby wrócić i obejrzeć o dwudziestej Big Brothera. No i wiecie, oglądałam cały ten odcinek i się okazało, że po prostu zmarnowałam te półtorej godziny. Bo calutki po prostu odcinek czekałam, aż powiedzą, kogo wywalają z tych nominowanych osób, a nie, dzisiaj nie odpada nikt. Mogli po prostu od razu powiedzieć, że ten odcinek Wielkanocy będzie taki specjalny, że będą pokazywać te życzenia od rodziny i tak dalej i że nie będzie po prostu tych nominacji, no ale wiecie, no. Tak to bywa właśnie z tą telewizją. Cóż poradzić. Dzień dobry kochani, jest już kolejny dzień. Ja niedawno wstałam, powiem wam, wyspałam się dzisiaj porządnie, bo zasnęłam o dwudziestej drugiej, a wstałam jakoś po dziewiątej, także nadrobiłam straty. Łączę się z wami, dlatego że mam jeszcze trochę czasu, bo dzisiaj zaczynam tą pracę. Wiecie, i... No i stwierdziłam, że będę nagrywała, póki jeszcze jestem w domu. Czekajcie, może muszę was gdzieś postawić. E, no i co, kochani, trochę się wkurzyłam, dlatego że wiecie, wstałam, chciałam coś na szybko zjeść, no i rozbolał mi brzuch. Także no, bo tak za bardzo, wiecie, musimy jeszcze zrobić zakupy i za bardzo tak nie mam jakby opcji na razie póki co dla siebie. Czekajcie. Dobra. No, dlatego tak, no się czuję średnio. Powiem wam, że pogoda jest kiepska, bardzo y, mocno wieje i ma padać i średnio to widzę, no ale cóż. Trochę się wkurzyłam, dlatego że właśnie pisałam teraz z Radkiem i ten facet do niego pisał właśnie, y, że on się do, że ten właściciel się nie może do mnie na telefon dodzwonić. Gdzie telefon ku-, kuźwa leży i po prostu i, i nikt do mnie nie dzwoni, nie blokuje linii, więc nie rozumiem tego. Po prostu od samego początku tak było, że musiał <clears throat> Właśnie koleś do Radka po prostu pisać na Facebooku, bo koleś się nie mógł do mnie dodzwonić. Wszyscy się mogą dodzwonić, a ten nie. No to kto ma problem z telefonem? No chyba nie ja. Ech, no ale nieważne, no chyba jestem na tyle inteligentna, żeby wiedzieć, że dzisiaj mamy to spotkanie, no nie zapomnę. Znaczy to spotkanie, ten dzień próbny. No ale w każdym razie idę i, i zobaczymy. Wiecie, no też nie chcę tam nie wiadomo ile siedzieć, no bo ja muszę mieć najpierw umowę, żeby wiecie, żeby było wszystko jak należy, a nie, że ja tam będę nie wiadomo ile godzin i za darmo. Bo ja to tak się w konia nie dam zrobić, to na pewno. Ogólnie jestem zadowolona, że jestem wyspana, no bo wiecie, siły zregenerowałam, to najważniejsze. Czekajcie, otworzę okno. <clears throat> To najważniejsze. No i cieszę się, że właśnie podobał wam się filmik z Julianem. Oglądałam, znaczy ten, czytałam właśnie komentarze i <laughs> super. W ogóle muszę wam coś pokazać, co sobie przywiozłam właśnie z, z Wrocławia, tam z domu od siebie. Taką właśnie sukienkę, którą kiedyś, jakieś, nie wiem, pięć lat temu, nie, chyba więcej. Tak, pięć lat temu, bo to było w czternastym. Kupiłam sobie na wesele. Pokażę wam. <laughs> Nie wiem, czy zobaczycie całą. Ona ma taką koronkę tutaj po boku właśnie i no jest taka na zakładkę, no. Na taką, no wiecie. No jest bardzo, bardzo długa, sięga mi za kolano. I wzięłam sobie ją ze względu na to, że wiecie, jak będę miała yy, jakąś, wiecie, randkę z Radosławem, czy, czy pojadę na tą rocznicę właśnie komunii Juliana, no to no to będę miała co ubrać. No, także taką sukieneczkę kupiłam ją kiedyś właśnie w galerii we Wrocławiu, która się nazywa Magnolia. I tam jest taki sklep z właśnie sukienkami, które są sprowadzane chyba z Londynu. No i kosztowała mnie chyba dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych. Coś takiego. No w każdym razie tak wygląda sytuacja. No. Aha, jeśli chodzi w ogóle o tą moją pracę, no to w, w sprzedaży będę robiła. W sprzedaży w, w spożywce. Także wiecie, nie obawiam się, czy, czy sobie poradzę, no bo jakby znam tą materię, ale... No ale wiecie, no pierwsze dni zawsze są... E, zawsze są takie, wiecie, no... No, jak to powiedzieć? No, że nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, bo jeszcze się nie zna miejsca, a tym bardziej, wiecie, w nowym mieście. No to tak jest. Dobra, kochani, ja popatrzę tylko na godzinę. Jest dziesiąta... Znaczy dziesiąta czterdzieści trzy. Nie wiem, ile mi to zajmie, ale jak wrócę z tej pracy, to wam się tutaj połączę z wami i wam powiem, jak było i tak dalej. Wiecie, co, co tam się działo.
Ale dlaczego ten koleś się do mnie dodzwonić nie może, to nie wiem. <clears throat> Tak mi się dzisiaj dobrze spało, mówię wam. Normalnie jestem zadowolona, mega zadowolona z tego. Dobra, dobra kochani, kończę. I później się z wami jeszcze połączę. Pa, pa! Jestem z powrotem, kochani. Chciałam się z wami podzielić właśnie, jak było w tej pracy. I powiem tak, <clears throat> dzisiaj jeszcze były takie, wiecie, prace porządkowe, wszystko układali, porządkowali, no, no wiecie, no bo jeszcze nie do końca wszystko dopięli, ale powiem wam tak, trochę mnie to zaskoczyło, bo tak, yy, jest już jedna dziewczyna na weekend i ja jestem jakby tą główną dziewczyną na, od poniedziałku do piątku, od dwunastej do siedemnastej. I teraz, yy, bo ogólnie ten punkt jest czynny od dwunastej do dwudziestej i teraz będą szukać po prostu dodatkowo jakiejś osoby na te trzy godziny i ja sobie pomyślałam, że po prostu jak już zatrudnią tą osobę, no to wtedy się z nią dogadam, żeby było po cztery godziny, <clears throat> wiecie, i to wtedy będzie ruchome albo od dwunastej do szesnastej, albo od szesnastej do dwudziestej. O. Coś takiego możemy zrobić, ale to jest kwestia tego, czy ta dziewczyna w ogóle będzie chciała, czy nie. A jak nie będzie chciała, no to od dwunastej do siedemnastej, od poniedziałku do piątku po prostu będę sobie pracowała. Jestem zadowolona, szczęśliwa i powiem wam, że dwanaście złotych na godzinę. No to jak sobie to przeliczyłam, nawet jeśli jak będę po prostu pracowała od dwunastej do siedemnastej po prostu w każdy dzień tygodnia roboczego, no to mi wychodzi tysiąc dwieście złotych, no to kuźwa. Dla jednego to może być mało, a dla mnie to jest po prostu super. I mam weekendy wolne i jeszcze mogę sobie rano coś zrobić, na przykład nakręcić film, bo mam, nie wiem, no parę godzin, tak? Bo na dwunastą no to można coś załatwić, lekarza. No jestem zadowolona. No i kwestia samej pracy, no to po prostu jest, yy, płacę, yy, jest płatność kartą, no ale ja na terminalu już pracowałam, więc wiem, jak to wygląda. No kasa fiskalna taka mała, produkty zakodowane, wiecie, że tylko naciskacie po prostu konkretny klawisz i ilość i już. Także jestem zadowolona. Yy, wiecie, w, w, jakieś tam lody, jakieś takie, wiecie, słodkie napoje, takie rzeczy i na szczęście właśnie jeśli chodzi o te lody, no to nie ma już tych szpatułek, bo ja właśnie w zeszłym roku pracowałam na takich szpatułkach i to było po prostu straszne, bo one y, nierówno po prostu się nakładało tym. I tutaj już mają taką gałkownicę, wiecie, tak jak w domu macie czasem po prostu na taki klik, że już odmierza te gałki po prostu kulki same. Także jestem zadowolona ee, i będę po prostu no, sprzedawała tutaj spożywkę, także, także jestem zadowolona. E, bardzo, bardzo, powiem wam, naprawdę blisko mam. Muszę tam, no nie wiem, dziesięć piętnaście minut piechotką i, i to jest taki domeczek, wiecie, taki, takie, wiecie, ma-, malutkie miejsce. Tylko jest minus, bo e, trzeba po prostu przejść kawałek dalej, żeby pójść do toalety, ale no, no to jest, no nic się nie poradzi, że nie ma tam po prostu na miejscu toalety. No ale to wiecie, w czasie okresu to może być kłopotliwe jednak, bo No bo jednak okres wymaga trochę częst-, częstszego chodzenia do toalety, ale wtedy, wiecie, zamykam i idę na chwilę, no to ile dwie minuty mnie nie będzie i wracam. Także jestem zadowolona, w razie co można, można sobie po prostu jedzenie wziąć, bo jest lodówka, można schować, także jestem po prostu zadowolona mega. Tylko kwestia tego, czy, yy, no, czy, czy po prostu ze stresem dam radę, ale no ale chcę spróbować, no po miesiącu zawsze mogę zrezygnować, tak? Czy nawet po dwóch, to nie ma problemu, także chcę dać sobie szansę po prostu, czy, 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 czy mi to wyjdzie, czy nie. No nawet, nawet jeśli będę miesiąc, no to tysiąc złotych zarobię chociażby na wakacje, ale planuję pracować tak do września, przez cały ten okres mocnego tego lata, żeby później zimą sobie odpocząć i wiecie, po prostu tak tylko sezonowo. Ale ogólnie tak, dwóch szefów, takich dorosłych facetów po czterdziestce, także fajnie. Ja lubię pracować z mężczyznami, bo oni są konkretni, oni się nie roztkliwiają, nie są emocjonalni, tylko po prostu mówią konkretnie, masz robić to, to, to i po prostu wie, wiadomo, o co chodzi. Także no myślę, że w porządku, dajcie znać po prostu, jak wy to widzicie. Mi się wydaje, że dla mnie z moją nerwicą ze wszystkim pięć godzin dziennie i jeszcze mam dwa dni weekendu wolne, to jest super. Super, tylko że wiecie, no będę musiała sobie jakiś obiad brać do pracy albo zjeść po prostu przed. No nie wiem, no coś wymyślę, no wiecie. Z tą moją dietą no jest ciężko, ale no ja takich kanapek na przykład nie mogę sobie zrobić z pieczywa. To będę musiała coś wymyślić, ale to myślę, że nie będzie problemu. Także, także no tak wygląda sytuacja. Jutro zaczynam, idę na jedenastą trzydzieści, wyjątkowo wcześniej, bo koleś chce mi po prostu pokazać co i jak. Także jutro będzie po prostu test tego, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że on mnie samej nie zostawi tak od razu, no bo będzie trochę lipa. Ale tak, oprócz tego jeszcze będzie kawa, jakieś tam napoje, także no zobaczymy, no. W zeszłym roku jakoś dawałam radę, ciężko było, owszem, bo te upały strasznie męczyły, wiecie, w lecie i no, różne sytuacje były, ale dałam radę, więc, więc dlaczego by nie teraz? Dobra, kochani, ja będę tymczasowo kończyć i jak coś, to się jeszcze z wami połączę. Kochani, ja już będę kończyć, dlatego, że mam jeszcze tutaj robotę. Muszę ogarnąć mieszkanie, muszę, wiecie, ugotować obiad i jeszcze zmontować ten film. Także dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie za mnie kciuki jutro, jak coś, bo po prostu dam wam znać w kolejnym wideo, jak to wszystko poszło i czy dałam radę. Także ściskam was ciepło, pozdrawiam, pa pa!